Witajcie. Dzisiaj ze mną Łapka. Tak, Łapka? No tak. Tak. Kindzia. I perełka. I kalosze. I łapa. Dzisiaj idziemy sobie się trochę pokopać. O, i Fafi jest Fafi. Idziemy się trochę pokopać. John Deerem. No Fafi, nie skacz. No Fafi. No ja wiem, że mnie uwielbiasz. Patrzcie, co się stało. No. Fafi. No to już przyjechałem, nie? <laughs> Obciążnik jest. Trochę nakręcone też jest. Koło. Na początku tu nie szło, a później poszło, nie? O, jeszcze Mimuś dołączył, tak? Mm. Co tu jest? Stójcie, zrobię cięcie i zobaczę, nie? Yy, tam ktoś zamknął bagażnik. My się tym nie przejmujemy. I się kopiemy. Uuuu, uuu. Co tu jest? A, patyk. No. Tutaj już się zawiesił na ziemi. Tutaj też się zakopałem. I tu też, ale w trakcie tego koło się odłamało. Tutaj już zrobiłem tak. Teraz muszę to nowe kupić. Takie coś, bo tutaj nic się nie stało. Ale tutaj. No nie wiem. Stójcie, skoczę pod drut. No i wyciągamy, nie? Taki dzisiaj krótszy odcinek będzie. No. Tu w ogóle odwrotnie. Tu dobrze. A tu też odwrotnie, czyli to przełożyć trzeba tu. To trzeba tu przełożyć. Ja skoczę po drut. E, już mam taki ładny drucik.
No i jak podczepię, to się widzimy, nie? I już. I teraz wyciągamy. Mm. Mm. Jesteście na to gotowi? Lina napięta. Nie, pługu nie będę podnosił, bo obciążnik tu jest przywiązany. No i nie chce mi się odczepiać. Nie? Mm. Ty kurde, coś nie idzie. Yy. Aha, lina się odczepiła. To muszę znowu zaczepić. Już. Teraz raczej yy, będzie dobrze. Nie do tyłu. Mm. Mm. Ty, poszło. <laughs> No, wszyscy się z wami żegnają. Chodzi mi o Fafisia. Fafiś! Chodź tu. Pieseł słodziutki, tak? No tak, Fafi. Cześć, Fafi. Znaczy, pożegnaj nas, łapka. Pożegnaj nas, Fafi. Fafi. Pa łapka, nie? Łapka wszystkich żegna. Łapa! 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 Łapka! O! No Fafi, nie? No tak. Też żeby się pogłaskało, nie? Łapka! Łapka! Nie reagujesz? No reaguj. Fafia. E, tutaj siejemy. Pokażę wam Zetora. Tu jest C trzysta sześćdziesiąt z ładowarką. Jeszcze mam więcej traktorów. Zgadnijcie, co to za traktor. No, niektórzy pewnie wiedzą, nie? Oczywiście, że renówka. No a co? Jeszcze ciepła po talerzowaniu.
A tu pszczółcie. O, pszczółcie. Idę, bo czasami ugryzą. A tutaj siejemy. Kurde, ciemno się zrobiło, nie Fafiś? Tak już słoneczko za lasem. Tutaj jest tak w miarę posiane, nie? Kamień jak byk, bo tu nigdy nie było ziemniaków. Fafiś, za chwilę się drugi raz pożegnasz, nie? Bo wtedy to nie wiedzieliśmy, że będą takie fajne atrakcje. O, już Zetor jedzie. Proszę państwa. Tu jest C trzysta sześćdziesiąt. A tu jest Fafi. Fafi pięćset. Tak, Fafik? Kotek. Tam jest perełka. A tu są malinki. Co oni tam tną? Głośno! Jest i Zetor. Łepek. Jest i mój dziadek. Ale Zetor. Hmm. Więc to by było na tyle. Łapka, pożegnaj się. Fafika już nie będę szukał. To jest taki kot Miluś. Milek. Milek. O, Fafi. Pożegnaj się. Pa! Dobra, pożegnał się. Teraz ty, Kindziu. Pa, pa! I Fafiś. Łapka też się żegna. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się i pa, pa.